Zatoka Kadyksu, 18 sierpnia 2015 roku.
At 8 o'clock in the morning, the first day, we put the ROV in the water.
Pierwszego dnia o 8 rano wysłaliśmy robota pod wodę.
And it began to descend, descend until 1 kilometer, 140 meters.
Zaczął schodzić na 1140 metrów.
And it was going down, down, down.
Coraz głębiej i głębiej, aż znalazł się pośrodku wraku.
In the very middle of the wreck. It was fantastic.
Coś fantastycznego.
We discovered several iron cannons and bronze cannons, two culverins,
Znaleźliśmy kilka żelaznych i brązowych armat, dwie kolubryny oraz liczne srebrne zabytki.
the concentration of silver objects. And we have discovered part of a fork with the initials of the captain of the ship.
Znaleźliśmy też uchwyt widelca z inicjałem kapitana okrętu. Był nim Don José Goicoa.
The captain was Don Jose J. Goicoa. When you think that the fork was in the hands of Don Jose Goicoa, you say, good Lord, good Lord, this is the very, very proof that we are in the same ship of the archive of Seville.
Ten widelec trzymał kiedyś José Goicoa. Dobry Boże, oto dowód, że to ten sam okręt, co w archiwach w Sewilli. Na pewno Mercedes.
No doubt this is the Mercedes.
La Mercedes was a tragedy.
Wybuch Mercedes był tragedią.
That's why it was decided to install a commemorative plaque
Dlatego postanowiono umieścić tam tablicę pamiątkową w hołdzie wszystkim ofiarom.
to the people that died at that explosion.
And the wreck site itself had meaning for descendants of those who had died on that ship.
Sam wrak miał wielkie znaczenie dla potomków ludzi, którzy tam zginęli.
It doesn't matter how far back it goes, families remember these events because suddenly a ship is sunk and nobody comes home.
Nieważne, ile czasu minęło. Rodziny wciąż pamiętają. Okręt zatonął i nikt nie wrócił do domu.
It's a story of officers standing on the deck on a nearby ship watching in horror as their wives and their children disintegrated.
Oficerowie na pokładzie sąsiedniego okrętu patrzyli ze zgrozą, jak giną ich żony i dzieci.
To British sailors standing there in shock as a simple shot from Amphion sets off the magazine and Mercedes explodes with such violence, and everything that played out after that, that profoundly changed the course of history for Spain and potentially for all of Europe.
Brytyjscy marynarze byli zdumieni, że jeden strzał z Amfiona doprowadził do unicestwienia Mercedes. Wszystko, co działo się później, miało wpływ na historię Hiszpanii, a możliwe, że i całej Europy.
And that is the story of Nuestra Señora de las Mercedes.
Taka jest właśnie historia Nuestro Señory de las Mercedes.
That's what it's all about.